Jeśli jeszcze nie wiecie, gdzie można wyskoczyć na wakacje, upewnijcie się, że nie macie tych miejsc na liście. Witajcie w WatchMojo Polska, a dziś odliczamy nasze typy 10 miejsc, których nie możecie odwiedzić. Przyjrzymy się miejscom, których normalne, zwykłe odwiedzenie jest niemożliwe. Nie uwzględniamy jednak miejsc, w których odbywają się wycieczki grupowe, takich jak na przykład Czarnobyl.
Pretty highly contaminated.
Numer 10. Bohemian Grove, Kalifornia, USA.
There's no one free here. We're all slaves.
To obozowisko nie tylko odmawia wstępu dla większości ludzi, ale wyklucza także każdego, kto identyfikuje się jako kobieta. Zgadza się, Bohemian Grove w Monterio to prywatny klub dla mężczyzn, do których dostęp mają tylko członkowie organizacji i ich goście, pod warunkiem, że ci ostatni przejdą testy przesiewowe.
This is a photograph of people who attend. As we mentioned, it is all men, and this is a photograph of some of them.
Członkowie składają się z artystów, urzędników państwowych, biznesmenów i innych VIP-ów, którzy zbierają się każdego lata w Grove i używają obozowiska do... Sami do końca nie wiemy do czego.
What most people do not know is that for more than a century, they've kicked off their retreat with a spectacular nighttime ceremony. From the air, the encampment is lit up with torches.
Niewiele wiadomo, co tam się dzieje z powodu ekstremalnej poufności klubu, co nie dziwi. Miejsce wzbudza wiele kontrowersji od czasu utworzenia grupy w 1878.
Above all the sex and all that, it's the main objective of controlling the world.
Chociaż wiadomo, że jest to kultywowane głównie w celach rozrywkowych i rekreacyjnych, tylko małej garstce ludzi udało się dostać do Grove i zdać raport zwrotny.
Our concern is not what's going on inside of the Grove, but what's happening outside of the Grove with the people that are in here.
Numer 9. Wyspa Surtra, Islandia.
<gasps> Oh gosh, you're going to Surtsey. Oh, you're so lucky. <laughs>
Wulkaniczna wyspa położona tuż przy południowym wybrzeżu Islandii, Surtra, powstała w wyniku erupcji wulkanu trwającej prawie 4 lata, od listopada 1963 do czerwca 1967.
Within days, the island of Surtsey appeared above the waves.
Podczas gdy niektórzy botanicy i biolodzy mogą odwiedzić wyspę w celach naukowych, żaden inny człowiek nie może przebywać na tej wyspie, by zachować naturalny proces ekologiczny.
Watching life take hold of Surtsey is the closest humans had come to watching how life would have emerged on Earth.
Wszyscy naukowcy odwiedzający wyspę muszą sprawdzić swoje rzeczy przed wejściem, aby upewnić się, że żadne nasiona nie zostały wprowadzone do ekosystemu. Zasadę wprowadzono po 2009 roku, kiedy ludzka defekacja rozpoczęła proces rośnięcia pomidora. Numer 8. Klub 33 w Anaheim, Kalifornia, USA.
And what's so cool about it, this Club 33?
Well, obviously, the exclusivity.
Ten klub znajduje się w centrum Disneylandu wyłącznie dla członków VIP i ma listę oczekujących na ponad 10 lat. Klub jest jedyną lokalizacją w Disneylandzie, która oferuje napoje alkoholowe w ciągu dnia i znajduje się przy 33 Royal Street, tuż obok restauracji Blue Bayou.
Aby wejść do klubu, członkowie muszą zadzwonić na interkom, a recepcjonistka udzieli dostępu, jeśli dana osoba jest faktycznym członkiem. Klub jest wyposażony w kilka rekwizytów ze słynnych filmów Disneya, w tym stół, który został użyty w Mary Poppins. Numer 7. Katakumby Paryża. Paryż, Francja.
We're about 200 feet below the streets, and we finally made it. In French, this says, this is the entrance to the Empire of Death.
W stolicy Francji znajdują się podziemne kostnice znane jako katakumby Paryża. Jaskinie, tunele, szczątki około 6 milionów ludzi. Nie bez powodu katakumby Paryża nazywane są największym grobem na świecie. Dzięki naturalnej ludzkiej ciekawości część podziemnego cmentarza stała się możliwa do odwiedzenia w XIX wieku i od tego czasu znajduje się w publicznej instytucji 14 City of Paris Museums. Jednak to, co nas interesuje, to część katakumb, które zostały odcięte od społeczeństwa. Tylko jakieś stare bramy blokują ścieżki do tamtych miejsc. Nasze umysły mogą sobie tylko wyobrazić, co kryje się w tych opuszczonych, odciętych od świata i światła jaskiniach. Jakikolwiek użytek publiczny jest zakazany. Numer 6. Ilha de Queimada Grande, Brazylia, Wyspa Węży. Ilha de Queimada Grande, zwana Wyspą Węży, to mała wyspa położona u wybrzeży São Paulo. Legenda głosi, że na każdy metr kwadratowy przypada 5 węży, chociaż w niedawnym dokumencie stwierdzono, że jest to prawdopodobnie jeden wąż na metr kwadratowy. Jedynym gatunkiem węża na wyspie jest jadowita żararaka wyspowa. Prawdę mówiąc, jadowita to mało powiedziane. Jad tego węża jest w stanie stopić ludzkie ciało. Cywilom nie wolno odwiedzać tej wyspy. Naukowcy mogą podróżować rzadko, o ile otrzymają specjalne pozwolenie.
For those who work with snakes, it's very hard to go to the field and find many snakes. And in here, you don't have to walk that much and you can see many snakes. So these are special conditions you can never find anywhere else.
Numer 5. Sentinel Północny, Andamany i Nikobary, Indie. Sentinel Północny zamieszkują Sentinelczycy, grupa rdzennych mieszkańców o populacji między 50 a 400 ludźmi. Są oni jednymi z ostatnich ludzi na świecie, którzy pozostają nietknięci przez współczesną cywilizację i odmawiają jakiegokolwiek kontaktu z osobami z zewnątrz. W 2006 roku Sentinelczycy zabili dwóch rybaków, gdy ich łódź dryfowała blisko wyspy. Pokojowe kontakty nawiązywano na początku lat 90., jednak rząd Indii przestał wysyłać ludzi na wyspę w 1997 roku.
We know from statistics that when you contact tribes like this, 2/3 of the population die after 2 years.
Numer 4. Lascaux, Francja.
And in the center of this composition, they have united the three principal animals of Lascaux: horse, ox and
Lascaux jest domem jednych z najpopularniejszych dzieł sztuki paleolitu górnego. Szacuje się, że malowidła w jaskini mają ponad 17 tysięcy lat i najczęściej przedstawiają duże zwierzęta. Jaskinie Lascaux zostały dodane do listy Światowego Dziedzictwa UNESCO i zostały odcięte od publicznego dostępu w 1963, głównie dlatego, że każda obecność człowieka w jaskini może być potencjalnie destrukcyjna. Obecnie tylko garstka naukowców może wejść do jaskiń, chociaż ich replika, zwana Lascaux 2, została otwarta dla cywilów w 1983. Numer 3. RAF Menwith Hill, Anglia.
Now, it's been called the largest spy center on Earth, jointly run by the UK and the US. The Menwith Hill complex in rural England monitors the communications of dozens of other countries.
Opisywana jako jedna z największych na świecie, jeśli nie największa, elektronicznych stacji monitorujących. Ta stacja świadczy usługi wsparcia wywiadowczego dla USA i Wielkiej Brytanii. Pierwotnie stworzono ją do przechwytywania wiadomości między Związkiem Radzieckim i jego sojusznikami w czasie zimnej wojny, ale stacja nadal działa w pełni. W rzeczywistości kilka satelitów jest kontrolowanych bezpośrednio przez amerykańskie NSA, co w ostatnich latach skrytykowano po wyciekach Snowdena. Numer 2. Tajne archiwa Watykanu.
This way, please.
Oh, beautiful.
Tajne archiwa Watykanu zawierają wszystkie ważne dokumenty, które Kościół katolicki zgromadził na przestrzeni wieków, w tym dokumenty państwowe i księgi papieskie. Działają jako centralne repozytorium dla wszystkich aktów ogłoszonych przez Stolicę Apostolską. Prędzej powinny być jednak nazywane prywatnymi archiwami Watykanu, ponieważ dokumenty nie są w rzeczywistości tajne, bardziej przypominają osobistą własność papieża.
We are still arranged and organize the archives. And so I think that many documents are to discover.
Nie możemy jednak wejść do archiwum. Aby zbadać dokument, należy najpierw złożyć formalny wniosek, a następnie, jeśli zostanie zaakceptowany, otrzymamy dostęp.
The personal papers of Pope John Paul II, who died in 2005, are locked away until 2080.
Jednak tylko wykwalifikowani uczeni mogą faktycznie się ubiegać i tylko dokumenty z 1939 i wcześniej mogą być oglądane przez opinię publiczną.
Just a few days with this, and I could have actually finished my book.
Zanim przedstawimy nasz numer 1, oto kilka wyróżnień.
Numer 1. Strefa 51, Nevada, USA.
After Lincoln County deputies arrived, the driver and passengers were pulled out, cited for trespassing, and given court dates. The projected fine, $650 apiece and a misdemeanor conviction.
Stany często krytykowano za ukrywanie wielu spraw, a strefa 51 w Nevadzie od dekad jest przedmiotem krytyki i spekulacji. Chociaż główny cel bazy jest nieznany opinii publicznej, dowody historyczne sugerują, że została ona użyta do opracowania i przetestowania broni. Wszystkie badania w strefie 51 są ściśle tajne, co uczyniło ją ważnym przedmiotem w teoriach o UFO.
The recent sightings are in no way connected with any secret development by any agency of the United States.
Wiele osób uważa, że baza jest domem dla statków kosmicznych, a nawet obcych gatunków. Inni zaś sugerują, że naukowcy pracują nad podróżami w czasie lub maszynami do teleportacji.
Every U.S. stealth aircraft has been tested at Area 51 in one way or another.
Ponieważ baza jest zamknięta dla cywilów, spekulacje na temat strefy 51 nie ustają.
Area 51? <laughs> I found Area 51!
No, ma'am, this is Area 51A.
Zgadzacie się z naszą listą? Słyszeliście o innych miejscach, których nie można odwiedzić? Po więcej zajrzyjcie na nasz kanał, zasubskrybujcie nas i kliknijcie dzwonek, by nie przegapić najnowszych odcinków.